Dlaczego postanowiła Pani napisać książkę Obiad za mniej niż 5 zł na osobę?
Znaczy, odpowiedź jest prosta. Jestem po prostu matką nieustannie karmiącą, która musi być jak sturęki Budda, zwłaszcza wtedy, kiedy pracuje. No i duża rodzina oznacza też budżet, który się dzieli na dużo więcej osób niż normalna polska rodzina, bo my w zasadzie jesteśmy dwoma rodzinami, bo mamy czwórkę dzieci, czy jest nas sześcioro, a nawet siedmioro, bo jeszcze jest bardzo wybredny nasz pies, który byle czego do pyska też nie weźmie. No i trzeba taką dużą rodzinę wyżywić, no a w dzisiejszych czasach jest to spore wyzwanie, żeby to było smaczne, zdrowe, no i przede wszystkim ekonomiczne. Jest to 5 zł, niecałe 5 zł na osobę. Czyli jeśli mamy 6 osób, to jest 30 zł budżet obiadowy. I naprawdę można zmieścić się w tym budżecie, jeśli będziemy gotować prosto, nie wodorosty z wyspy Okinawa suszone w japońskim słońcu, nie sól himalajska za 150 zł za kilogram, tylko to, co mamy teraz najpiękniejszego. Jest dynia, są warzywa korzeniowe, do tego niewielka ilość mięsa, bo mięso rzeczywiście jest drogie, ale można sobie poradzić. Trzeba tylko wiedzieć jak i trzeba znać sprawdzone przepisy. Ja namawiam do tego, żebyśmy gotowali jak najprościej, czyli z 3, 4, góra 5 składników, z tego, co mamy, co możemy wykorzystać, ba, co możemy zebrać. A w tej chwili możemy zebrać. Jeszcze są mirabelki, których bardzo często nikt nie chce, a gdzieś nad jeziorem sobie mieszkają i można z nich zrobić świetne konfitury albo nawet je zamrozić. Można na przykład zbierać czarny bez w tej chwili. Są grzybiarze, którzy namiętnie zbierają grzyby. Takich możliwości jest bardzo dużo. Ostatnio zadzwoniła do mnie przyjaciółka i mówi: Bosacka, ratuj, śliwki nam tak obrodziły, że za chwilę je wszystkie wyrzucimy, nie przerabiamy tego. I dostałam 20 kilo śliwek. No i co? I trzeba było przerobić. Najprostszym możliwym sposobem jest to, żeby je wypestkować i po prostu zamrozić. Potem używać do mięs, czy powiedzmy do deserów, do ciast. To jest oczywiste. Druga rzecz, możemy je po prostu, ja kocham takie najprostsze przepisy, wrzucić do dużych wyparzonych słoików, bez pestek. Wrzucamy je tak jedna za drugą, jedna za drugą, połówka dość ciasno. Możemy nawet troszeczkę takie przycisnąć, żeby więcej się zmieściło w słoiku. Dodajemy łyżkę cukru. Ten cukier jest potrzebny, żeby... Cukier jest naturalnym konserwantem, więc doda im odrobinę dłuższej trwałości. Zamykamy taki słoik i pasteryzujemy. Pasteryzować możemy tak, w garnku z wodą. Możemy wstawić słoiki do piekarnika w temperaturze 100-120 góra stopni. No i trzeci sposób, bardzo nowoczesny, to pasteryzowanie słoików w zmywarce. Czyli w nocy, kiedy mamy tani prąd, wkładamy słoiki do zmywarki, mniejsze na górę, większe na dole. Nie dorzucamy żadnej chemii oczywiście, żadnych nabłyszczaczy, jest to nam niepotrzebne. Wrzucamy na program o najwyższej temperaturze, zwykle jest to 70 stopni i idziemy spać. Rano mamy zapasteryzowane, czyściutkie, wspaniałe słoiki.